Bogaci wcale nie mają więcej czasu, oni po prostu nim lepiej zarządzają. Prawda jest taka, że każdy ma tak naprawdę dwadzieścia cztery godziny, tylko każdy też wykorzystuje w inny sposób ten czas. Jedni przykładowo wymieniają ten czas na pieniądze, a inni tworzą różne systemy czy też biznesy, które zarabiają po prostu za nich. I to nie jest kwestia szczęścia, tylko kwestia po prostu świadomości, że można faktycznie inaczej. Ponieważ każda osoba tak naprawdę otwierająca kiedyś biznes, czy to tradycyjny, czy jakiś internetowy, musiała zaryzykować tego, że być może mu nie wyjdzie, zaryzykować utratą jakichś pieniędzy, czasu i tak dalej. I my tak naprawdę teraz widzimy tylko to, że taka, nie wiem, bogata osoba na przykład może sobie pozwolić na wakacje częściej, tak, bo niby ma tego czasu dużo i tak dalej, ale to wszystko spowodowane tym, że właśnie utworzył ten system, utworzył biznes, który jest w stanie chociażby zarabiać, jak on jest nawet na tych wakacjach. I nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale żyjemy w takich czasach, gdzie naprawdę nie potrzeba dużo, żeby chociażby taki biznes otworzyć, czy chociażby żeby wygenerować sobie jakieś dodatkowe źródło dochodu. Ja osobiście zacząłem zarabiać w internecie, słuchajcie, ponad dwa lata temu, gdzie też nie, nie do końca na początku jakby w to wierzyłem, tak, ponieważ wiadomo, jest dużo oszustów, skamów, ale widziałem osoby, które faktycznie tak robią. Napisałem do nich, nauczyłem się od nich, no i w tym momencie no naprawdę daje mi to świetne rezultaty. Podróżuję naprawdę dość często, kiedyś sobie na pewno na to nie mogłem pozwolić, żyje mi się o wiele lepiej, więc na pewno mogę Wam powiedzieć, że warto próbować nowych rzeczy. Jeżeli chciałbyś e, zacząć coś nowego, co również da Ci chociażby jakiś dodatkowy dochód, to napisz w komentarzu info, a podziel się, czym ja się dokładnie zajmuję.